Same pagórki. Bardzo nierówny teren. Zobaczcie, tak w lesie to wygląda. A tutaj co najmniej dziwnie, bo to są płyta jest. <laughs> Kurde. Na mapie wyglądało na piasek, a to taki jest dziwne. No dobra, sobie zobaczę co dalej. Taka plaża. Jezioro nie jest duże i jest raczej głębokie. To są jeziora głębokie. Około 60 metrów sięgają, jak czytałem. Biały piaseczek jest. Nie wiem, wodery chyba trzeba sprawdzić. Kawał jest tutaj trochę ich, bo tutaj normalnie samochodem nikt nie dojedzie. Ścieżka. Tu woda. Grosik. Dobrze się zaczyna. Na szczęście. <laughs> Dobra, lecimy. Drugi grosik. Dobra, bo to nie koniec. Odkładam. Dobra. Zobaczymy co dalej. 10 groszy jakieś groszówki i tutaj jest. No jest pieniądz. Nie. Jest zżywka z dwoma dziurkami. <laughs> Dobra. Ma 28 było ID. No ja cały czas ryję. Znowu hat-trick. Zobaczcie, tak wygląda ta plaża. Stara, zapomniana plaża. A tutaj jest tyle, kurczę, drobniaków, że szok. I wychodzą cały czas. No to jedziemy. Słuchajcie, jakieś 40 metrów kwadratowych. Chwila akcji. Pyk. 32, 34, 36, 38 groszy. Jakieś tam zamki, oczywiście full kapsli, ale wyszło tyle. Idziemy do wody. Pięknie. Nie wiem, jakieś 10 metrów jestem po pas. Dość głębokie jezioro. Pierwsza tura. Wykopane. Zobaczymy, co to będzie. Parę sygnałów tu jest. Pointer i lecimy z koksem. Metr od tego, od plaży. Ołowik już drugi, taki sam. Nie wiem, od czego to jest ołowik. Jak wiecie, to mówcie. Jedziemy drugi sygnał. Dobra, jakaś mikroblaszka gówniana. Ale jest dobrze. Dobra. Dobrze, była taka śrubeczka malutka, więc dobra, okej. Lecimy dalej. Do kolan kolejna próba sitowania. Dała 10 groszy i gaciaka. Ciekawe. Jest złotówka z PRL-u 1984. Pozdrawiam. Ja mam coś szczęście tych złotówek. I doczekałem się. 2 złote. <laughs> Prawie do ramion jest głębokość. Muszę iść po piankę. Zaraz zmieniam piankę i lecę głębiej.
Piana i do wody. Lecimy. No i zacząłem gmerać pod mostem. Piątal. I to jak przeleżał, kurde, dużo. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Dobrze wyposażony dzisiaj. Pinpointer i heja. Słuchajcie, z 40 cm co najmniej dołek, nie? No kurde, tak się męczyłem, była złotówka. I kolejny strzał. Dość głęboko, ale... Jest, kolejna złotówka. Dwie złotówki były w jednym miejscu. Ale tak duża głęboko. Zobaczcie tą panierę. No to musiało poleżeć, kurde, na bank. Ale zżarte. Kurde. Rocznik tam. Jeszcze coś tu jest? No dobra, tutaj było grubo. Patrzcie. Tak tutaj, kurde, to wygląda. Powiem wam tak. Miejscówka ma kiepski zasięg, ale jak znajdę resztę tej Nokii, na pewno zadzwonię sobie ze spokojem, nie? <laughs> Dobre, na pewno gdzieś będzie reszta telefonu. Skoro jest klapka, mam, może się mylę, ale fajnie by było. <laughs> Poczciwa Nokia. Z tych nowszych. Powiem wam, że ceweczka LG24 robi robotę. Naprawdę, lżej się przemiata. Cele z 30-40 cm spokojnie. 22 czułość M2. Rewelacja. Dobra, kolejne sitowanie. Dużo wyciągnąłem spod mostu. Musiałem, kurczę, wyjść, bo zaczęło mi tonąć. Moje sito zaczęło mi tonąć. <laughs> Nie wiem, co tutaj trafiłem znowu. Pewnie rzeczy wędkarskie sobie przy końcówce. Nie, jest znowu pieniądz. 20 groszy. Ok. Jest rewelacja. Powiększają się zbiory. Ta klapka tam, no i dobra. Lecimy dalej. O, wików było bardzo dużo. Nim się przez to przebije, to dopiero wyjdą jakieś dobre. Słuchajcie, i przy końcu mostu można znaleźć i również drabinkę, która <laughs> leżała na dnie. Ciekawostka, bym się o nią potknął. To wyciągamy. Bo tak zdecydowanie lepiej, nie? Tym razem hat-trick. Trzy monetki, 5 groszy, 2 grosze i 1 grosz z jednego kopanka. No, ale na razie biżu zero. Taktyczna zmiana miejscówki, byłem tam. Tu jest jakaś kamperowa miejscówka. Tam gdzieś stoi kamper. Idziemy, idziemy, ale już widzę, że jest bardzo, bardzo fajnie, tak kamperowo, taki klimat kamperowy, rewelacyjny. Tak na dzień dobry, nie? Super. Syf. <laughs> No dobra. Szukamy dalej.
Dużo muszelek, jakiś tam pomost, nie wiem czy był, czy nie. Tu był jakiś pomost tego. O kurde. Już mam do pasa, ale spadek jest duży. Tam jest stanowisko. Jakiś rybok, ale zobaczcie, ja jestem już do pasa. To są może 4-5 metrów. To jezioro jest bardzo, kurczę, niestety strome. No dobra, ale sobie tu pochodzę jeszcze. I już kończę powoli. Drugie kąpielisko daje nam łyżeczkę aluminiową. <laughs> Lecimy dalej. Mamy pierwszy gadżet wędkarski. Metodą, na metodę, tak? Dobra. Wszystkich pozdrawiam poszukiwaczy wędkarzy, czyli kurde Zoltan. No i Robson, pozdrowionka.
How do you do it, that thing you do? Follow you blindly, I'll be your fool. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it, that thing you do? Follow you blindly, I'll be your fool. Yeah. You must be magic the way that you carry yourself. It's like you got this
Przepraszam Was za zamazany obiektyw, ale <laughs> zobaczcie tą blachę. Dobra, dobra, lepiej żeby mi się to nie wbiło. No blacha mega, kurde jest. No dobra, i na tym będzie to właśnie koniec. Ponieważ tu jest ściśle wędkarsko, a to mnie nie interesuje. No, ale blacha kurde zacna, nie? Konkretna. <laughs> Kończę na dzisiaj podsumowanie w domu. Wyszło tego dużo, śmieciarstwa dużo wyszło. Pokażę Wam na podsumowaniu. Właśnie wracam i coś mi tutaj szmera. A to jest winka. Rewelacja, fajna, duża. Duża, fajna. No pokaż się, pokaż się. No piękna jesteś. Rewelacja. <laughs> A zobaczcie tą. Jakie ma kolory piękne. <laughs> A tak, tak. Rewelacja. I poszła. Rewelacja. Superancko.
I pokopane, słuchajcie. Parę celi fajnych wpadło. Takim sztosem jest tutaj ta blacha. Koszyczek na metodę chyba, tak? 5 zł, 2 zł, złotóweczki, stare roczniki, klapeczka, ale telefonu niestety nie było. Fajnie pokopane, masę śmieci, niebezpieczne szkło, masę kapsli, kurczę, powychodziło śmieciurów przy okazji, posprzątane. No i koniec. I tyle z poszukiwań. Także jeśli się Wam podobało, zostawcie łapkę, zostawcie suba. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!